Jest dziwna, prawda. Patrzcie, tu są takie roboty. Tu jest Barley, no. Sterylus Pospolitus. No oni zamiast łzy mają tu coś. A tu to Tik. Czyli Tik to normalna postać, normalny człowiek, ale po prostu. Czemu on ma normalne łzy? Oni mają jakieś, tak samo jak 8-bitowie. Coś tego typu. Ma jakieś fioletowe coś. Tak samo z Lu. On ma niebieski to. To jest śmietnik, to jest normalne, to śmietnik, no, człowiek śmietnik. No, to już każdy wie, że tutaj, że to ziom, bo po pierwsze on ma szyję. Widać. Trochę widać. No kto nie zobaczył, to no ja już nie chcę pokazać, sorry. Po prostu. To jest człowiek, no. To też ma fioletowy dół. To ma fioletowe coś. To też ma fioletowe coś. Czemu Edgar nie ma fioletowego coś? Tego czegoś? Bo to jest typowy robot. No, to jest robot.